Michał Cichy opublikował rozmowę z Krzysztofem Radzikowskim na swoim kanale na YouTube. Rozmawiali o strongmanie, programie Gogglebox. Przed telewizorem oraz o kolejnych walkach w Fame MMA. Okazało się, że wystąpił problem, jeśli chodzi o kolejne starcie Radzikowskiego w MMA. Dlaczego nie stoczył jeszcze drugiej walki? Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów. Jeden z najlepszych polskich i światowych siłaczy swój debiut odnotował w listopadzie 2021 roku na gali Fame MMA 12 w Trójmieście. Było to starcie z bardziej doświadczonym Piotrem Bestią Piechowiakiem. Walka potrwała cały dystans. Piechowiak po trzech rundach wygrał jednogłośną decyzją sędziów. Radzik miał nadzieję, że dostanie kolejną walkę, aby zaprezentować się ze zdecydowanie lepszej strony niż w debiucie. Niestety taka szansa od walki z Bestią się nie pojawiła. Krzysztof Radzikowski w rozmowie z Michałem Cichym został zapytany o kolejne potencjalne walki w Fame MMA. Radzik wyjawił, dlaczego tyle czasu nie widzieliśmy go w klatce. Nie ma przeciwnika i tyle no. To znaczy wiesz co, powiem ci tak, nie ma kto ze mną walczyć. Albo nikt nie chce, albo po prostu federacja uznała, że nie jestem jakimś tam dobrym zawodnikiem dla nich i tyle. Ja trenuję cały czas. W pewnym momencie powiedziałem sobie tak, że trenuję tylko i wyłącznie dla siebie, że traktuję to jako fajne cardio, jako fajny trening typowo dla mnie. Wiadomo, że jakby ktoś się zgłosił, ktoś coś chciał, to dlaczego nie? Wiadomo, o co w tym wszystkim chodzi. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.